Cześć, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale w kolejnym odcinku Nykowski Spaceruje. Nie wiem, na ile już przywykliście, bo tych odcinków powstało na tym kanale dopiero dziesięć, ale dzisiejszy będzie nieco inny od poprzednich, ponieważ przeważnie wygląda to tak, że wychodzę na spacer, filmuję telefonem, robię zdjęcia rzeczy, które widzę, wracam na chatę, nagrywam prolog, ewentualnie troszeczkę więcej tekstu, edytuję to wszystko, wrzucam w sieć i możecie to oglądać. Dziś ta struktura zostaje bardzo podobna, aczkolwiek postaram się pokazać Wam to, czego już nie ma. Wszyscy Szczecinianie, ale i wiele osób spoza Szczecina znało to miejsce. Tysiące osób ma z tym miejscem wspomnienia. Nawet moja mama, którą kiedyś jakiś typ wyrwał i zaprosił na balety do Szczecina. Chodzi o Mistera Szczecina roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego, czyli jeden z najpiękniejszych i najnowocześniejszych budynków tego typu w Polsce. Budynek przez lata pełnił funkcję akademika, hotelu, ale również odbywało się tam wiele imprez kulturalnych i nawet ja, nawet mi udało się mieć tam dwie wystawy mojej fotografii koncertowej. W zeszłym roku rozpoczęła się tam rozbiórka, ja byłem chwilę po przeprowadzce i okazało się, że mieszkam wyjątkowo blisko placu budowy, więc postanowiłem przychodzić tam tyle razy, ile tylko się da i dokumentować postępującą demolkę. Zawaliłem przez to kilka spotkań, nieraz spóźniłem się na tramwaj czy autobus, ale wydaje mi się, że było warto, choć wtedy jeszcze do końca nie wiedziałem, co tak naprawdę robię. Czułem wtedy, że chcę mieć jak najwięcej zdjęć tego miejsca, oczywiście dzielić się <laughs> tymi fotografiami w mediach społecznościowych, więc umieściłem kilka fotografii czy na Facebooku, czy na Instagramie, ale nie wiedziałem, co zrobić z resztą. W sumie zapomniałem na jakiś czas o tych fotografiach i w tym tygodniu przypomniałem sobie o tym i pomyślałem, że to jest wspaniała rzecz, aby zawrzeć ją właśnie w tym odcinku i przedstawić Wam tych kilka portretów znikania. Zdjęć powstało bardzo wiele i oczywiście nie dam rady zawrzeć ich wszystkich w tym odcinku, ale może przyjdzie na nie jeszcze pora, może przy okazji dokumentacji nowo powstającego budynku, jeżeli prace budowlane zaczną się, zobaczymy. W każdym razie podczas właśnie rozbiórki i później przy edycji fotografii urodziło się we mnie jedno ważne dość pytanie, a to pytanie brzmi, czy warto jest robić coś, w tym wypadku fotografię, ale też wszystkie inne tematy kreatywne, czy warto jest to robić w momencie, kiedy nie wiemy, po co to robimy? Na to postaram się odpowiedzieć w dalszej części odcinka, więc zostańcie ze mną do końca. I celowo od początku tego odcinka nie podałem nazwy budynku, tylko po to, aby w tym momencie zaprosić Was do obejrzenia portretów znikania Domu Marynarza w Szczecinie.
Za moment wskoczymy do drugiej części tego odcinka, nim jednak obejrzymy tych kilka fotografii, chciałbym Wam trochę technicznie opowiedzieć o ich powstawaniu. Większość z nich powstała przy użyciu aparatu Fujifilm X siedemdziesiąt, o którym zrobiłem już odcinek. W opisie poniżej, e, znajdziecie link do tego odcinka, ale również część fotografii powstała z wykorzystaniem aparatu Nikon Z sześć oraz aparatu Fujifilm X T dwa z obiektywami pokrywającymi ogniskowe od czternastu do dwudziestu siedmiu milimetrów. Jak pewnie zauważyliście, większość fotografii wykonana jest tak, że budynek fotografowany nawet z poziomu chodnika nie przypomina kształtem, e, piramidy, co spowodowane jest zakrzywieniem perspektywy, a prostą bryłę. I tak się teraz zastanawiam, że może chcielibyście, abym przygotował dla Was taki odcinek, taki tutorialowy o tym, jak osiągam takie efekty. Jeżeli Wam się to podoba, jeżeli jesteście ciekawi, jak ja to robię, e, to dajcie znać w komentarzu, postaram się dla Was taki odcinek przygotować. Tradycyjnie zapraszam Was również do subskrypcji tego kanału. Jeżeli Wam się podobało, kliknijcie łapkę w górę, jeżeli nie, kliknijcie łapkę w dół, e, ale przede wszystkim też kliknijcie sobie dzwoneczek, jeżeli nie chcecie opuścić kolejnych materiałów, między innymi być może właśnie takiego o tym, jak osiągam takie efekty fotografując architekturę. Tymczasem przenosimy się z powrotem na plac budowy i widzimy się już za kilka fotografii w dalszej części tego odcinka.
Na samym początku postawiłem pytanie, czy robić coś kreatywnie, czy nad czymś pracować, jeżeli w sumie nie wiemy, po co to robimy. Według mnie odpowiedź brzmi jak najbardziej tak, między innymi dlatego, że robimy wtedy coś, co lubimy robić. Jeżeli nie lubimy tego, co robimy, no to oczywiście warto się nad sobą zastanowić. Podczas y, przygotowywania tych fotografii nie wiedziałem, po co to robię. Wiedziałem, że chcę dokumentować y, to wydarzenie. Nie wiedziałem, co później z tymi zdjęciami się stanie. Chciałem mieć jakiś taki projekt, coś takiego, do czego mogę wracać y, co jakiś czas, nawet tak jak właśnie dzisiaj, po prawie roku. I warto także dlatego, że każde działanie związane z naszymi zainteresowaniami prowadzi oczywiście do naszego rozwoju. Ja na przykład wiem, że wiele z tych fotografii w tym momencie wykonałbym na pewno trochę inaczej. E, Oczywiście nie ma takiej możliwości, jest natomiast możliwość kolejne prace i w przyszłości pracować trochę inaczej. Czy lepiej, czy gorzej, to nie wiadomo, to zawsze zweryfikuje czas i po pewnym czasie my sami. Póki co jednak róbmy to, co robimy jak najlepiej potrafimy, bo to zawsze czymś zaowocuje. Tymczasem żegnam się już z Wami i życzę Wam wesołych świąt albo urlopu, jeżeli świąt nie obchodzicie. Chciałbym też życzyć wesołych świąt y, osobom prawosławnym. Fakt, że ich święto jest dopiero za miesiąc, ale pewnie o tym zapomnę, więc teraz korzystam z okazji, aby Was pozdrowić i życzyć Wam miłego czasu. Terminów świąt innych religii nie pamiętam. Mam nadzieję, że mi to wybaczycie, ale życzę wszystkim, aby każde święto było dla nas czasem rozluźnienia i uspokojenia i żeby nam po prostu było przyjemnie. Dzięki, że zostaliście ze mną do końca. Widzimy się w kolejnym odcinku Nykowski Spaceruje. Uważajcie na siebie i swoich bliskich. Trzymajcie się ciepło. Cześć.